Egzamin ósmoklasisty, matematyka, zadanie dziesiąte maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ala kupiła trzy zeszyty i blok rysunkowy. Średnia arytmetyczna cen tych czterech artykułów była równa sześć złotych. Zeszyty kosztowały łącznie piętnaście złotych. Ile kosztował blok rysunkowy? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Zeszyty kosztowały łącznie piętnaście złotych, a Ala kupiła trzy zeszyty. To ile będzie kosztował jeden zeszyt? Jeden zeszyt kosztuje piętnaście, dzielimy przez trzy, równa się pięć, czyli jeden zeszyt kosztuje pięć złotych. Dalej mamy informację, że średnia arytmetyczna cen tych czterech artykułów, czyli trzech zeszytu i bloku rysunkowego, wynosiła sześć złotych, czyli dodajemy do siebie ceny trzech zeszytów, czyli pięć, dodać pięć, dodać pięć, bo trzy zeszyty i blok rysunkowy. Nie znamy ceny bloku, więc piszę sobie B jak blok. Dzielimy na cztery, bo kupiliśmy cztery artykuły i średnia arytmetyczna wyniosła sześć złotych. Żeby uprościć obliczenia, mnożymy sobie razy cztery, no żeby nie było ułamka, więc razy cztery, a te piątki dodajemy pięć, dodać pięć, dodać pięć, to będzie piętnaście, dodać b równa się, a sześć razy cztery to jest dwadzieścia cztery. Obliczamy b w taki sposób, że piętnastkę przerzucamy na prawo ze zmianą znaku, czyli dwadzieścia cztery odjąć piętnaście, czyli b jest równe dziewięć złotych. Czyli blok kosztuje dziewięć złotych, czym to zadanie kończymy, zaznaczając odpowiedź D.